No siema. Dostaję ostatnio więcej komentarzy na temat mojego stylu. And I love it. Jakby dziękuję. I pomyślałam sobie, że zrobienie materiału na ten temat to jest bardzo dobry pomysł. Ogólnie temat wyrażania siebie poprzez wygląd to jest dla mnie bardzo ciekawy temat. Chciałabym o tym temacie rozmawiać jak najdłużej, ale nie mam aż tak dużej wiedzy. Nie mam w ogóle wiedzy, więc nie traktujcie tego materiału absolutnie jako jakiś materiał dydaktyczny albo edukacyjny. To jest po prostu moja hiperfiksacja na temat jakiejś niszy, która mnie interesuje. Tak więc zapraszam Was do materiału, do którego się przygotowałam. Czym jest ubiór i jak wpływa na ludzi? Ubiór. Wiadomo, czym jest ubiór chyba. Natomiast jesteśmy w XXI wieku i jest już stanowczo za późno, żeby twierdzić, że ubiór to jest tylko opakowanie na ciało. To jest oczywiste, że ubiór odgrywa w naszym życiu wielką rolę. To jest oczywiste, że jest symbolem, że jest jakąś informacją. Kiedyś ubiór służył bardziej do nakreślenia swojej pozycji społecznej, do pokazania, z jakiej kultury jesteśmy albo kręgu kulturowego. Dzisiaj myślę, że ubiór bardziej jest informacją dla otoczenia, jaki mamy stosunek do życia, jakie mamy poglądy, jakie jest nasze zdanie na jakiś temat. Tak, ubiór potrafi wyrazić takie rzeczy, ponieważ ubiór pełni funkcję ekspresyjną. Mamy mnóstwo firm, mnóstwo marek, mnóstwo stylów i fasonów, kolorów i struktur. Ubiór w tym momencie. Oczywiście nie dla każdego, ja tu mówię o osobach, które bardziej zwracają gdzieś tam na to uwagę. Służy do komunikacji z otoczeniem, służy do poznawania siebie tak naprawdę i kreowania swojej własnej tożsamości, bo dowiadujemy się tego, co nam się podoba, co nie, a to jest ważne w naszym życiu. I mam swoje wnioski, które myślę, że będzie miało wiele osób, że wyrażanie siebie poprzez ubiór jest dla tych ludzi, którym tak bardzo na tym zależy, tak ważne, ponieważ sprawia takie poczucie indywidualności. Raczej z marszu człowiek chce się poczuć kimś ważnym, chce się poczuć znaczący, nie chce się czuć jak kolejny element tłumu, nie chce się czuć jak po prostu szara jakaś jednostka. Dlatego właśnie ubieranie się w bardziej oryginalny sposób jest takim środkiem, dzięki któremu ta osoba się zapewnia, że jest troszkę inna niż wszystkie. Po prostu bardziej swoja, taka bardziej indywidualna. To bardzo pomaga poczuć się kimś ważnym. Ja to mówię na swoim przykładzie. Ja też nie sądzę, że jestem jakimś walonym płatkiem śniegu. Nie uważam, że wynalazłam po prostu jakiś innowacyjny styl. Ja nawet nie wiem, jak nazwać to, jak ja się ubieram. Ja po prostu wstaję i wiem, albo wstaję i nie wiem. Chodzi o to, że myślę, jakby zestawić mnie ze statystyczną grupą 10 nastolatek w moim wieku, to myślę, że gdzieś tam bym odstawała od nich wyglądem. Co dla mnie jest na plus. Także w odpowiedzi na pytanie, jaką funkcję pełni ubiór, mogę powiedzieć, że dużo. Jak wpływa na ludzi, to jest też bardzo indywidualna sprawa. Z mojego własnego przykładu, nawet jeżeli ktoś jest ubrany nie do końca w estetykę, która mi pasuje, którą ja bym ubrała, która mi się zazwyczaj podoba, mi się podoba w tej osobie to, że ona ma odwagę to wyrazić. I to jest właśnie ten komentarz, który ja najczęściej ostatnio dostaję. Ludzie piszą mi, że podziwiają mnie, że ja mam odwagę. Do tej odwagi przejdziemy później, bo to jest też ciekawe. Ale oprócz tego, że ubiór może się podobać, może się też nie podobać.
Serio?
Co więcej, czyjeś ubranie może wyzwolić w ludziach nie tylko negatywne emocje, ale po prostu gniew. I o ile jeszcze rozumiem, jeżeli to ubranie jest jakieś obraźliwe, zawiera jakieś obraźliwe informacje, wulgarne teksty, to nie rozumiem aż tak wielkiej bulwersacji wynikającej po prostu z niezrozumienia danego stylu. Tak, ja wiem, proszę pani w komunikacji miejskiej, że te zielone brwi to jest po prostu tragedia. Jest wiele rzeczy, których ja nie rozumiem, jest wiele rzeczy, które mi się nie podoba, ale chyba nigdy, a przynajmniej nie wprost, nie Krzyczałam na kogoś z tego powodu. To już tylko moje zdanie, to jest taka tylko moja dygresja, taka moja dygresja. Podążanie za modą, a chęć wyróżnienia się z tłumu. Czyli czemu niektórzy wybierają bezpieczną ścieżkę, a inni z niej zbaczają. Żeby dobrze poruszyć temat tego rozdziału, muszę Wam trochę nakreślić, czym jest moda. Według pracy Aleksandry Perchli-Włosik z Instytutu Socjologii na Uniwersytecie Wrocławskim, modę można zdefiniować jako bardzo powszechnie występujący, populistyczny, uniwersalny gust. Co za tym idzie? Moda, w zasadzie nie sama moda, bo to jest bardzo ogólne stwierdzenie, bardziej elementy, które są modne, trendy po prostu, jawi się nam jako perfekcyjna ostoja bezpieczeństwa. Ubierając się modnie, tak naprawdę bardzo mało ryzykujemy. Nie narażamy się nikomu w zasadzie, żadnej grupie, bo nosimy elementy powszechnie uważane za okej. Oczywiście moda jako właśnie w znaczeniu rzeczy, które są modne na dany moment, jest bardzo zmienna, bo te rzeczy są modne na dany moment, prezentują obecny światopogląd. Jest bardzo ulotna, chwilowa i zmienna i potem odchodzi, a potem powraca albo nie powraca i stwierdzam, że to jednak było brzydkie wszystko. To jest, myślę, tak naprawdę jedyna rzecz, którą ryzykujemy podążając za trendami, że są one dosyć krótkie. Oczywiście nie każde, ale raczej moda charakteryzuje się właśnie tym, że przemija po jakimś czasie. Właśnie jako ta ostoja bezpieczeństwa jest trochę takim środkiem adaptacji ze społeczeństwem. Ubierając się w rzeczy modne, czyli właśnie tak powszechnie uważane za w porządku, bardziej prawdopodobnym jest, że spodobamy się większej ilości osób. Za tym idzie, łatwiej będzie nam nawiązywać kontakty z innymi ludźmi. A pamiętamy wszyscy świętą piramidę Maslowa, w której to potrzeba tej przynależności znajduje się chyba na trzecim albo czwartym miejscu od dołu, czyli jest dosyć istotna. Więc ubieranie się w takie rzeczy, które są obecnie na topie, jest trochę wybieraniem bezpiecznej drogi, ale też z drugiej strony, nie ukrywajmy, rzeczy, które są modne, nie są modne bez powodu, po prostu są ładne. Mi też się podoba sporo modnych rzeczy, tak? Ja mówię, to nie jest tak, że ja idę po drugiej stronie chodnika, bo jestem jakimś płatkiem śniegu. Tak naprawdę moje wyglądanie w ten sposób to jest bardziej wyjątek niż reguła, ale tutaj już wchodzi kwestia braku czasu po prostu, albo braku chęci, braku siły i braku kreatywności. <laughs> Dlaczego w takim razie niektórzy zbaczają z tej bezpiecznej ścieżki i wybierają inną stronę mocy? I tu wracamy do naszego poprzedniego rozdziału. Osoby, które chcą coś przekazać swoim wyglądem, które chcą coś wyrazić swoim wyglądem, wybiorą wyróżnianie się z tłumu. No chyba że wyrażają swój światopogląd poprzez inne rzeczy niż ubiór, tak? Ale my tu gadamy o ubiorze ogólnie. I w tym momencie pojawia się wewnętrzny konflikt wielu ludzi, w tym mnie. Pojawiają się takie momenty w moim życiu, gdzie ja zaczynam wątpić i myślę sobie: dosyć mam tego codziennego wymyślania, dosyć mam poświęcania tyle czasu na mój wygląd.
Jaki to ma sens?
Jestem zmęczona, nie mam czasu. Pora ubrać baggy jeansy i czarną bluzę. And that's okay. Znormalizujmy to. Nie musicie wyglądać w ten sposób każdego dnia, okej? Pokażecie się tak parę razy, ja już zrozumiem. Ja już wiem, co sobie myślicie, wiem, jacy jesteście kreatywni. Jeżeli was to męczy w pewnym momencie, to przestańcie, bo robienie tego na siłę nie jest dobrym rozwiązaniem. Nie każdy dzień przynosi nam tę energię. Nie każdy dzień sprawia, że mamy ochotę zrobić prywatny pokaz mody na korytarzach szkoły albo tam uczelni. Ja wyglądam w ten sposób przez 80% mojego czasu. Muszę jakoś racjonalizować moje zasoby czasu. I faktycznie przychodzą takie momenty, gdzie ja po prostu przez 2 tygodnie łażę jak totalny basic. Czy jestem z tego zadowolona? Nie bardzo. Bo ja jednak mam tę duszę takiej osoby, która woli ubierać się bardziej wyróżniająco. I kiedy tak sobie podcinam skrzydła, no to czuję takie: No, zmarnowany potencjał. Natomiast ten konflikt wewnętrzny ma jeszcze inną stronę, czyli w sytuacji, w której dana osoba zawsze ubierała się tak modnie i ma ochotę coś zmienić, ma ochotę poznać siebie i swoje preferencje. Co ona biedna ma teraz zrobić, jak ona przez całe życie ubierała się w taki właśnie modny, wpasowujący się sposób, w którym nie ma nic złego, okej? Ja też nie chcę, żeby ten film wybrzmiał tak, że basiki w ogóle idźcie do piachu. Co ta biedna osoba ma zrobić, jak ona z jednej strony chce zacząć ubierać się bardziej oryginalnie, ale nie wie w sumie, od czego zacząć, boi się zaryzykować, bo jest przyzwyczajona do tego poczucia bezpieczeństwa i wpasowania. To jest normalny konflikt i to jest normalne, że się nad tym zastanawiamy w takiej sytuacji. Ja tu Wam nie sprzedam złotych rad. Jedyne, co mogę powiedzieć, po prostu zacznijcie to robić i próbujcie. Dajcie sobie ten czas. Ja zaczęłam jakoś tam w siódmej, ósmej klasie bardziej kombinować z ubiorem i były bardzo dziwne ery, bardzo dziwne fazy, których nie chciałabym pamiętać, ale wiem, że były one bardzo ważne i miały duże znaczenie dla tego, jak ja teraz wyglądam. Odkrywanie siebie pod względem preferencji właśnie wyglądowych to nie jest takie coś, że wy zaczniecie i będziecie tylko się pieli w górę. Prawdopodobnie wasz wykres będzie bardziej wyglądał jak i będzie miał w sobie fazy emo, punk, cottagecore, goblincore, opium. Dajcie sobie ten czas na doświadczenie i miejcie gdzieś, jak was widzą inni. Bo jeżeli chcecie szukać swojego stylu, musicie na chwilę odłożyć to, jak na was patrzą inni. Ja mam różowe włosy. Idąc po ulicy, czasami ludzie się na mnie patrzą w ten sposób, że ja się zastanawiam, czy ja nie mam po prostu czegoś na twarzy. Ale co kto lubi, co kto woli. Trochę mam to gdzieś. Wybrałam sobie taki los. Wpływ social mediów na kształtowanie się indywidualnego stylu. Zauważyłam w ostatnim czasie, i nie wiem, czy to tylko ja, bardzo możliwe, że ja żyję w jakiejś bańce, że niepodążanie za trendami stało się trochę takim trendem. Ja nie widzę w tym nic złego. Mam wrażenie, że jest więcej tego kontentu w internecie mówiącego o właśnie kształtowaniu swojego stylu, o tym, jak wyrażanie siebie w indywidualny sposób jest ważne dla nas. Ja się z tym zgadzam, period. Ale właśnie w kontekście tych mediów społecznościowych i w ogóle światopoglądu, który panuje ostatnio, chodzenie do lumpów przestało być wstydem. To już możemy zaobserwować od dłuższego czasu, nie tylko ostatnio. Jest wręcz takim powodem do szczycenia się tym. Ludzie się chwalą, co znaleźli. W komentarzach czytamy, że wow, ale to jest oryginalne, jaka perełka, to jest jedyne w swoim rodzaju i tylko ty będziesz takie miała, gratulacje, zazdroszczę. I bardzo podoba mi się to, że w tych social mediach, w których panują jakieś trendy i tak naprawdę to właśnie te media często kształtują w ogóle i wynajdują te trendy, bardzo się cieszę, że jest też przestrzeń i to całkiem spora dla osób, które nie chcą koniecznie za nimi podążać, pokazują swoje alternatywne pomysły albo pokazują w ogóle swoje kraftowe rzeczy, jakie zrobili, inspirując tym innych. Piękna jest to sprawa, bardzo to lubię i chciałabym, żeby w internecie było miejsce dla każdego, niezależnie w to, co się ubiera. Moje wnioski. Uważam, że ten strach, który hamuje ludzi, którzy chcą zacząć ubierać się trochę inaczej, trochę bardziej indywidualnie, strach jest uzasadniony, ale jest naprawdę większy, niż jest to tego warte. Mówię, jeżeli jesteście na początku swojej drogi, albo jeszcze jesteście na tym takim etapie, że w ogóle macie już ochotę zrezygnować, bo nie widzicie tego jakichś większych efektów, nie podoba wam się to, nie umiecie tego znaleźć, dajcie sobie ten czas. Ja wyglądałam tak. To jest tego warte. Uważam, że odkąd ja zaczęłam zwracać bardziej uwagę na to, w co się ubieram, odkąd zaczęłam traktować w ogóle ubiór jako właśnie taką komunikację ze światem, moje życie jest po prostu lepsze, jest piękniejsze. Dopasowuję sobie kolor eyelinera do bluzki, bo tak mi się podoba. Dopasowuję sobie krawat do okazji. To jest naprawdę dla mnie po prostu zabawa. Nie traktuję tego zbyt poważnie. Wiadomo, dla każdego co innego i każdy będzie na to patrzył z innej perspektywy. To jest piękne. Więc z mojej strony ja mogę wam tylko powiedzieć go for it. Jeżeli tego chcecie, a się wahacie, to po prostu w to wejdźcie. Ja mogę wam życzyć tylko powodzenia i na pewno Jeżeli zrobicie to z zaangażowaniem, wyjdzie świetnie. Klasycznie, tutaj Instagram piękny, śliczny. <laughs> Tak. Karta społeczności na YouTubie, na której też się ukazują niektóre informacje, ale więcej na Instagramie. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się za tydzień w niedzielę. Pa!